Siema, z tej strony Bladzio, a to jest Apeirofob, Walisto, a za nami jest stale oczekiwany. Halo?
Springtrap.
No, jest piękny z nami. A teraz, przepraszam, poczekajcie chwilę.
Jakby coś, widzowie, jakbym brzmiał jak sześciolatek, to wiedzcie, że ja nie jestem sześciolatkiem.
Dokładnie.
Jestem nastolatkiem.
A
Tak samo jak Bladzio.
przepraszam, że taki ekran przez chwilę był dziwny, bo musiałem teraz ustawić właśnie dlatego tak zrobiłem. Chciałem ustawić. A to jest Apeirofobia. Co jeszcze mówiłem?
Hello?
Siema.
Is anybody there?
Zapraszam Was oczywiście na mój serwer Discord.
I na mój serwer Discord, który będzie w opisie.
Wszystko jest w opisie, jak zwykle.
No.
No, ostatnio obejrzałem sobie, jak to trzeba przejść. To pierwszy level, bo w ostatnim odcinku nie wiedziałem, co trzeba zrobić. I musimy iść za strzałkami.
W pierwszym levelu to trzeba iść za strzałkami.
Wiem to, właśnie dlatego idę.
Ja apeirofobii nigdy nie przeszłem, szczerze mówiąc.
Ja też. Ja na odcinku to przechodzę. Znaczy tak jakby chwilę sobie pograłem, aby potrenować te całe wiersze.
A Jezus!
Takie basy walone.
To widziałeś tego potwora?
Tak, wiem, jest taki wyskakujący co jakiś czas. Tak tutaj trzeba iść. Który raz się skończymy.
Ten potwór to jest właśnie najgorszy.
No ale przynajmniej nic nie robi jak te. Ja te...
Potwór z Backrooms nas goni. Potwór nas goni z Backrooms. On nas goni. Nie, zgubiliśmy go.
Właśnie ja nienawidzę tych potworów tutaj, co tak łażą. Oni są najgorsi. This way. This way. Chodź.
Nie, jednak nas goni. This way?
This way. Ja ufam mu. Ja mu ufam.
Is anyone there?
Gwizdnąłeś!
Tak, gwizdnąłem. Gwizdanie ich jakby co nie przywołuje. Jak już do tego ślepego potwora. O, jest, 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 strzałki, strzałki, strzałki.
Jest, dobra. No i widzowie, tego się nauczyłem, jak przejść ten poziom. A teraz chodź Spintu. I bierzemy kamerę dalej. Kamera jest fajna. Spintu. Czekaj, muszę sobie skina. Dobra, nie będzie skin. A w sumie już mam innego skina.
Teraz akurat na tym poziomie to polecam dać grafiki na najmniejsze, bo wtedy latarka będzie dobrze świeciła.
I tak na tym poziomie nie ma potworów podobno.
No. Na tym poziomie nie ma potworów.
Czemu pokazujesz, że to ty znalazłeś wyjście, jak to ja znalazłem wyjście?
No bo ja wcześniej tam wskoczyłem.
Ten poziom jest creepy, ale gdy się dowiesz, że tutaj nie ma żadnego potwora, to już jest fajny.
No, bez kitu.
Jeszcze jak się zmęczysz, jakie to jest creepy, widzowie, widzicie co? Ja się przed chwilą, widzowie, zmęczyłem byle czego. O nie, macki. Macki. Ale przynajmniej to nie jest jak ten.
O Jezus, teraz to coś z mackami.
Najśmieszniejsze jest to, że jeszcze w ogóle ten...
Śmieszniejsze jest to, że ja tego z mackami nigdy jeszcze nie przeszedłem.
Według mnie najśmieszniejsze jest to, że ten, jakimś cudem jeszcze ani razu podczas pierwszego poziomu mnie nie gonił żaden potwór. A widzowie wiecie, co się działo ostatnio, jak się dadłem. Dadłem się na maksa.
A to ty robiłeś odcinek z apeirofobią?
Tak, robiłem.
Już?
To będzie już drugi odcinek.
No dobra.
To nie jest pierwszy. Macki, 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 macki. Macki, macki. Bo co nie...
Ośmiornica głupia.
Ja nie nazywam macek. Macki.
I pamiętasz to zadanie z matematyki Jacek i Wacek.
Goni nas dalej?
Nie, nie goni. I jakby coś Macek jest ślepy.
Jak to? Nie, to nie macek, to będzie następny w poziomie. Kurde, wyskoczył mi ten gnój. A podczas pierwszego poziomu go nie było i musiał przyjść. Musiał się na mnie odegrać, że go omijałem. Dobra, mam następne. Następne. Masz.
O Jezus!
Co?
Znowu ten makaron.
Chodzi tobie o to, co wyskakuje, no i nic nie robi, czy chodzi tobie o tego, co goni nas? Tego, co goni nas.
Brakuje i nic nie robi. Ja idę do safe zona.
Jest tutaj jakiś...
Bo mnie prawie złapał.
No bo mamy następny. Sorry, że nie pokazałem tego tamtego obrazku, widzowie, ale naprawdę. Ten poziom. Kiedy indziej. Bo na pewno będą jeszcze odcinki z Apeirphobii. Jeszcze muszę zrobić Nightmare'a. Ja robię każdy tryb będę robić. A więc widzowie, nie bójcie się, jeszcze będą odcinki. Apeirofobii. Apeirofobii? Dobrze powiedziałem? Ej, widzowie, napiszcie w komentarzach, czy dobrze.
Apeirphobia.
Czy w końcu dobrze. A jeżeli jakby co, jeżeli ten już otworzy się nam przejście, to po prostu uciekaj, wskakuj tam, nie tepnie. Dobra, no to widzowie, widzimy się, kiedy my to zrobimy. Albo kiedy będą jakieś ciekawe momenty. To. O, to jest obrazek, gdybyście chcieli wiedzieć. No.
Nocek, wacek.
Widzimy się kiedy ten. Okej, Springtrap zginął.
No.
<laughs>
Ale możemy się odradzać, bo gramy na easy. Bo najpierw musimy to przejść, a potem dopiero będziemy sobie utrudniać rozgrywkę.
Ja to przejdę na Nightmare'ze. Nie? Ja już zobaczyłem.
Czyli bez latarki.
Nightmare to jest taki tryb w tej grze.
Że bez latarki. O to w nim chodzi.
Nie, po prostu. Nie, to jest tryb, dosłownie tryb, że tam jak masz, nie masz tylko jedno życie. I w ogóle. Jezus Maria. Ej.
I takie wyobraź sobie, że do takich backroomsów wpadasz w prawdziwym życiu.
A gdzie jesteś?
Nie wiem, ja zakręcam zawór jakiś.
Okej, ciekawy widok. Ciekawy widok ci powiem, widziałem. Powiedz, kiedy ten to wskocz tam. Też nie, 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 nie wskakuj tam natychmiast do kacenki, bo muszę widzom pokazać. Youtuberstwo. Jezus, Dudziu. Ten patyczak może mi nie wyskakiwać na każdym moim kroczku. Jak to brzmiało kroczku.
Makaron. To nie jest patyczek, tylko makaron.
Ile ja już dzieci porwałem? 99. No.
Ale o co tobie chodzi?
Ile ja już dzieci porwałem?
O subskrypcję czy co?
Nie, ile ja już dzieci porwałem? Co? Co? Co?
Ale ty nie porwałeś żadnych dzieci.
Nie pamiętasz? Dzieci są w mojej piwnicy.
A, no tak.
Pamiętasz to?
A wiesz, ile ja mam dzieci w piwnicy?
No ile?
Prawie 1000.
A 24 specjalne dzieci. Jeżeli wiecie, o co chodzi. A jeżeli nie wiecie, to chodzi o moich subskrybentów. To są w mojej piwnicy, tak w sumie.
Prawie 1000 to moich obserwatorów na TikToku. Jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi. O. No Jezu!
Weź, kupiłeś mi pomysł. Dobra. O, widzę cię.
Wiesz, że to każdy tak mówi, więc ja od ciebie wcale nie kopiuję.
Dobra. Czekaj, czekaj, daj mi zrobić screena twojej mordy.
<laughs>
Muszę wiedzieć, jakie dziecko następne porwę. Ej, ja biorę kamerę do ręki, no i gram z kamerą. Gram z kamerą. Z kamerą jest troszeczkę creepy. Tak mi przynajmniej się wydaje. Ona nic nie daje do gry, tylko masz creepy widok. Taki wiesz, jak w tych typowych kasetach. Też w sumie nic nie widzę. Ty patyczak! O!
Mnie też Patryk znowu nawiedził. Ja nagrywam. Ja nagrywam.
Ej, czekajcie, widzowie. No jestem, zapomniałem zmienić na Discordzie mojego statusu. Jeżeli jesteście na moim serwerze, to dobrze wiecie, o co chodzi. Czasami ustawiam sobie, że nagrywam, bo wtedy nagrywam.
Bladzio, umarłeś.
Nie, nie umarłem.
Umarłeś.
Umarłem raz, a to było już dawno.
A, dobra. Ja też tylko raz i dawno. O nie, Macek mnie goni.
Kurde, gdzie są te pozostałe? O kurde, ale to creepy wyglądało, gdy mi się stamina skończyła.
Ja nagrałem jak na tą kamerę, jak Wacek wygląda. Część zaworów trzeba zakręcić.
Robię sobie co jakiś czas skin, a później wybiorę jakiś wezmę na odcinek.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde.
Miałem też pomysł taki jedno zdjęcie, ale to by nie miało nic związanego z tym odcinkiem i to by było w tym śmieszne. Znaczy jedyne, co by miało związane, to apeirphobia.
Pamiętam pierwszy raz ten poziom, bo ogólnie widzowie tak trenowałem. Trenowałem przed graniem, no i wiedziałem, że taki poziom tutaj jest. Sorry. No to ja ani razu tutaj nie zginąłem wtedy. Teraz tutaj umieram. Czysty skąd. Dobra, widzimy się widzowie, kiedy znajdziemy to wszystko.
Kiedy będzie cutscenka?
No właśnie.
Best Bladzio moment, tego co rozumiem.
No, tak. Dobra widzowie, znaleźliśmy to. Znaczy tak jakby to ja to znalazłem i Macek mnie przy okazji goni, to też jest important.
Wacek cię goni.
Jeżeli znalazłeś to wyjście, to please wejdź tam. No właśnie, dlatego miałeś tam wejść. Ta stamina.
Ale właśnie Wacek mnie zaraz też zabije.
Trzy życia dopiero. Jezu. Gdzie, w którą stronę to było wyjście? Gdzie jest wyjście?
Cutscenka będzie.
Jeszcze chyba tylko 5 odcinków, no i będzie ten special. A, jeżeli chodzi o special, to będzie best moments, jakby co widzowie. Ja teraz nagrywam.
Czemu spoilerujesz swoim widzom, co będzie?
Dobra. Bo tak. Hiii. Dobra, następna cutscenka. O kurde. Where? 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 A no tak, bo ty tam skoczyłeś w tą dziurę. Jakby co, to on skoczył w dziurę. Teraz będzie część, której nie przeszliśmy, bo mi się zbugowała gra. A więc teraz wszystko będzie nowe. Więc to... Cyk, cyk.
A o co tu chodzi w tym?
Chodź, chodź.
Czekaj, przeczytam.
No to chodź.
Nie, nie rozumiem.
Chodź, chodź.
Okej.
No i tak nic nie ma.
No gadaj, że na 118, 188 levelu jesteśmy.
Czekaj, ten jakby co level szybko minie. Dobra, i chodzi o to, no i siup. Teraz dopiero będzie strasznie.
Jest, to było.
Te oczy.
Dobra. Nie lecimy. Przez kilka sekund możesz pobiec, ale kucnij. O, tutaj ta karteczka mówi, że on słyszy, ale nie widzi. To co? Dobra, widzowie. Postaraj się przy mnie coś. Czekajcie, bo tam nagrywa się. Dobra, lecimy. Piękny? Chodź. Idzie ze mną. On to ma być. To jest nieśmieszne. To jest fajny gościu ogólnie. To jest fajny kolega, ten twój gość, patrz. Weź go tam zawołaj. Weź Springtop go zawołaj. Idzie do ciebie. Na odpowiedniej odległości możesz Na odpowiedniej odległości. Springtop. Ja ogółem Springtop, ty żyjesz?
Żyję, żyję, żyję.
No właśnie. Klucze są w szafkach, piesio. Piesio szafki. Ogólnie polecam tego piesia. Nie.
Fajny piesio. Polecamy. Jeden z lepszych zwierzaczków.
Wołaj go tam, wołaj go tam, bo ja teraz będę szukać kluczy. Jakby co, przy nim zawsze kucaj. Nieważne, co to kosztuje ciebie, kucaj przy nim. Bo inaczej ciebie zabije. I on jest takim, no, tym, figurą z Doorsów. To jest taka figura z Doorsów. Czekaj, schyl się!
Ten!
Nie gadaj, że zginiesz. Jak ty zginiesz, to ja kończę odcinek. Ja nie chcę to dać sobie.
I jeszcze dwa życia mi zostały.
Uważaj na niego, kucaj. Co ja ci mówię?
No ja kucam.
Mówiłem ci kucaj. Ty.
Przecież ja kucam.
No to czemu już umarłeś tyle razy?
Pierwszy raz przez niego dlatego, bo nie kucnąłem, a drugi raz dlatego, bo się gra zbagowała.
Jak to się On słyszy. On słyszy wszystko. Co to jest latarka? Lewitująca latarka.
Nie pytaj się, po co ja to zrobiłem.
Wołaj go gdzie indziej ode mnie.
Nie, nie chcę łazić gdzieś. Mam klucz!
Mam.
Znalazłem jeden klucz.
Ja też mam.
A ty ile?
Też mam jeden.
Mam dwa klucze. Ile trzeba było?
Nie wiem, to zaraz sprawdzimy. To powinna tak nam to wytłumaczyć.
Nie wiem, ja będę otwierać wszystkie szafki.
No bo tak trzeba zrobić. W tym levelu. Wiem to od mojego kuzyna, który mnie nauczył. Najśmieszniejsze jest to, że na pierwszym poziomie w ogóle nie jest. Ale blisko. O.
Zabił cię.
Otworzyłem tylko szafę. Miał problem do mnie, że otworzyłem szafę. Fajnie. Two lives left. Okej.
A ja jakoś, gdy otwieram szafy, to weź zagwizdnij. Dzięki, że zagwizdłeś.
Co?
Dzięki, że zagwizdnąłeś.
Tak, już przed sobie tam. Sobie poszedł w tamtym kierunku, ja teraz sprawdzę, ile potrzebujemy. Ogólnie my będziemy się jeszcze z nimi jeszcze długo bawić. Chłopie, my jeszcze będziemy...
Ja mam dwa klucze, a ty jeden, tak?
Były te wszystkie.
Tak, to były te wszystkie.
A dobra, czyli ja większość roboty odwaliłem.
Chodź tu. Chyba, że te klucze wypadły mi, ponieważ nie mogę ani jednego otworzyć.
Dobra, widzę.
Chodź tu.
Mam trzy klucze, bo tobie wypadły.
Chodź tu.
Tobie jeden klucz wypadł.
Chodź tu! Tylko rób to daleko od niego. Nie ufam mu. Tej piesiowi.
Jeszcze idź tam na gdzieś.
Dobra, chodź!
Nie, bo on nas usłyszy.
Dobra, chodź. Po prostu chodź, ale nie wstawaj. Chodź no tutaj. Jest blisko, jest blisko. Pewnie usłyszał? Dawaj drugie, dawaj drugie. Jednak nie. Nie ma pierwsze.
I co teraz?
Teraz chodźmy, łaźmy. Czego? To tak pan jest. Jezus ma...
Ja nie chcę już zabawy z pieskiem.
Jeszcze chyba... I tak do tego momentu doszło, bo się gra zbugowała. Dobra. Wszystko teraz jest nowe dla mnie.
Wszystko teraz, czego tylko dotknę, to staje się nowe.
Mam już trzy orby.
Staje się nowe. Jakiś guzik czerwony znalazłem.
Kliknij go.
Okej.
Zapalił się na zielono?
Tylko nie wiem. Tylko nie wiem, jak do niego mam się dostać.
Zapalił się na... Tutaj też będą parkury. Albo też takie wigijasy. Aby znaleźć jeden. Nawet w szafkach mogą być poukrywane. Szukaj po prostu po...
Gdzie wejść?
O, mam przycisk. Mam.
Kurde, jak mam do tego przycisku się dorwać?
Parkurem. Ja już mam jeden.
No, usłyszał mnie, ale nie dednąłem.
Ja teraz kurde się kluczyłem. Fajna technika. Nie. A nie, tutaj wystarczyło przejść. Dobra. Było to łatwiej. Mam następny przycisk. Jest. Zielony.
A ile przycisków trzeba było?
No, nie wiem.
Dobra, w końcu mam ten przycisk. Zapalił się na zielono.
Dobra, czyli dobrze. Gdzie on aktualnie jest? Czy mnie usłyszy, jeśli gwizdnę? Dobra. Skoro mnie nie usłyszał, to można biegać na spokojnie.
Mnie też nie usłyszał.
To jest biec. Jest gdzieś przycisk? No, nie widzę. Te miejsca są dziwne. W sumie backroomsy. Chyba słyszę. Nie no, teraz na pewno nie usłyszę. Usłyszy mnie? Nie usłyszy mnie. Można spokojnie skakać.
Ja go przywołuję do ciebie.
Co?
Czemu on ciągle za mną chodzi? On tylko czeka, aż ja wstanę. On za mną ciągle chodzi.
Tutaj nie ma przycisku. Tak, można biec. No, ogólnie lubi często lurkować. Muszę mu zrobić skiny. Chodź tu. A! Zagwizdałem! Zagwizdałem. Zagwizdałem.
Po co zagwizdałeś?
Chciałem, aby do mnie przyszedł. Zawsze to działało. Serio.
Mam guzik, mam guzik.
Ja dosłownie zawsze skaczę koło niego i... Znaczy gwiżdżę. Gwizdałem koło niego, kiedy grałem z moim kuzynem i on... Nic. Kiedy, kurde, zagwizdałem grając z tobą.
Ja dwa guziki przycisnąłem, jakby coś.
Też mam.
Gdzie teraz trzeba wyjść?
Chyba trzeci.
I don't know. Ale potrzebuję.
Because I'm nie ogar.
Proszę, chodź do mnie. Chodź do mnie po dobroci. No chodź do mnie po dobroci. No nie, Maria, co za ty...
Nie?
Słucham?
Staszek, wyłącz ten komputer i to natychmiast.
Okej.
Jest, która to godzina? 9:00 wieczór. A ty sobie dalej grasz. Miałeś lekcję odrobić.
Widzowie, czekajcie, aż tylko przyjdziemy.
Muszę kończyć, pa.
Dobra, pa. No, widzowie, nie wiem. Ile ten odcinek już trwa? 28 minut, no to chyba czas dednąć. Już to nie. Oto to była apeirphobia. To była apeirphobia, drugi odcinek. Mam nadzieję, że następnym razem nam się uda przejść. I no i to chyba tyle w tym odcinku. Wszystko macie w opisie. Pa.